Cześć! W tym szybkim poradniku pokażę wam, jak znaleźć miasto Wardena w Minecraft za pomocą komendy. Zapraszam do oglądania. Jest to strasznie łatwe. Wystarczy napisać locate strukturę Accident City. I tam się pokazują koordynaty, w których to miasto jest. Teleportujemy się tutaj i schodzimy na sam dół. Schodzimy na sam dół. Tak, jak widzicie, jesteśmy w mieście. No, więc dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Możecie też zostawić komentarz, jaki jeszcze mogę nagrać filmik, może jakiś też poradnik. To tyle. Cześć.